Jakiś czarny typ do mnie przyszedł goły. O, to jest fajny typ. No zobacz, chodź, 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 szybko.
<laughs> Że już patrzę.
Dobra, już. No już.
A widzę, widzę, już odchodzi, odchodzi, odchodzi.
A, leci ja! Daj.
<laughs>
Daj, dokładkę ma.
Nie no, Murzyn do mnie przyszedł, to chyba karma jest za to, że mu dokładkę dałeś. On mnie chyba pocałuje, wiesz? Idę go pocałować.
A, ja też.
Ej, gdzie idziesz, kabra? O mój Boże, przyszedł drugi, hejka. <laughs> Stary.
Salon. Prawie.
Nie ma sprawy.
Czego rżysz pawiana?
Krzyż pawiana mi po... Ej, obczaj moją poponę, nie?
Dobra, znaczy. O, zatrudnij trzeciego pracownika.
Wait! Ej, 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 wejdź w ustawienia i kliknij sobie kooperacja. To wtedy ja ci mogę ja ci wtedy mogę, pa, serwować ci mogę normalnie, pa.
Byłam? Serio?
No pa, pa na to.
Ale fajne. Dawaj mi pomóż, weź mi trochę pomóż.
Wyzwanie stąd, siema.
Aha.
<laughs>
Nie rozumiem.
O kurde, VIP. Chłop 5 lodów chce.
O.
Nie no, gość jest taki gruby, że chłop 5 lodów chce.
O, teraz ulepszenia kupuję.
Czaisz? Chłop jest tak gruby, że 5 lodów chce. Znaczy 5 tych takich, wiesz, tych takich z talerzem, nie? Wyobrażasz sobie? Czy 15 tysięcy dałem, se poszedł w pis.
Ej, nie chce mi się pracować, serio, nie chce mi się.
<laughs>
Totalnie.
Głupi murz.
Proszę, chciej tego Montesnaka. Nikt nie chce Montesnaka.
<laughs> Nie chcę Montesnaka, taki zawiedziony. Jakiś murzyn jej przez czarnym ryjem.
Czemu oni się opierdzielają?
<laughs> Trzeba było czarnych zatrudnić, głupolu.
5 minutes later.
Mam tu trzech czarnych.
<laughs> Ej!
Pana. Proszę
Michael Jackson do ciebie przyszedł.
Jak chłop idzie takimi tymi rękoma, wychlapuje wszędzie.
<laughs> Nie zrobił.
To ile?
What the hell?
Dwa, trzy ulepszenia.
Dobra, what the fuck? <laughs>
Jaki James Bond?
Co? <laughs> James Bond! Stary, on ma większy tuf od mnie całego, nie? <laughs> Jaki on jest wielki!
O, ej, on to ma w buzi jakby to.
<laughs> Poka.
<laughs> Zobacz, jak on to trzyma, chłopie, jakby się modlił.
<laughs> Jak świeca. <laughs> O, idzie, idzie. Ej, patrz, co ja mu robię, chodź tutaj. <laughs> Idź, nie, nie, idź. Stary, idź, idź prosto z tej restauracji, nie? Proszę, idź prosto z tej swojej restauracji, nie?
Tak stopniowo.
Mam większy łańcuch niż sędzina i mam skillsy jak prokurator Togę. Ćwiczę ten skill jak Madonna jogę. Jestem lirycznym scjentologiem. Wychodzę na ulicę, nowe skoki.
Czekaj, czekaj, czekaj.
Twardo stawiam kroki, wokół mnie
Czekaj.